Cześć, witajcie. Dzisiaj temat bliski mojemu sercu, czyli troszeczkę o gotowaniu. Chciałem Wam pokazać gadżet, którego nie powinno zabraknąć w Waszej kuchni. GEFU Spirelli jest to urządzenie, dzięki któremu stworzymy niesamowite, cieniusieńkie paski z warzyw typu marchew, ogórek czy choćby nawet cukinia. Urządzenie to jest wykonane z wysokiej jakości plastiku oraz ze stali nierdzewnej, dzięki czemu ułatwi nam to pracę i możemy myć go w zmywarce. Dzięki temu urządzeniu kuchennemu możemy stworzyć dwie wielkości pasków o szerokości 3 i 5 mm. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie oprócz smaku bardzo ważny jest wygląd naszego dania. Nie wszyscy potrafimy dekorować potrawy, które serwujemy, a dzięki temu urządzeniu to wszystko już będzie proste. Koniec tego gadania, robimy spaghetti z cukinii. Bierzemy nasze spirelli, wkładamy naszą cukinię do urządzenia i po prostu tradycyjnie kręcimy, kręcimy, kręcimy. O, i zaczynają się nam ładne tworzyć paseczki. Zobaczcie, one są nieprzerwane. Jak widzicie, tworzą się naprawdę cudowne paski. Mało tego, nasze dzieci, wasze dzieci będą na pewno chętnie jadły warzywa, jak wiemy, dzieciaki nie lubią. I zobaczcie, tutaj właśnie mi się kończy możliwość kręcenia i używam właśnie do naszego wieczka. Mam nadzieję, że się sprawdzi do kręcenia. Zobaczcie, idealnie. Do naszej cukinii, którą mamy pokrojoną w 5 mm paseczki, zrobimy marchew o szerokości 3 mm. Z marchwią idzie trochę łatwiej, bo jest twardsza, więc dużo łatwiej nam się nią operuje. Ale czad. Ogórki, proszę bardzo. Zobaczcie, widzicie? Zupełnie jest inna baja, no. Krótkie, fajne, twarde warzywo, wodniste. Wspaniała przekąska dla każdego. Pycha. No i niestety nadszedł czas na pożegnanie się z Wami. Szkoda, że nie możecie poczuć zapachu tych świeżych warzyw i jeszcze jak one wyglądają w ogóle. No słuchajcie, są niesamowite po prostu. Pięknie wygląda. Zaraz będę pałaszował. Mogę sobie trochę ozdobić go pietruszką. Zaraz tutaj wszyscy panowie operatorzy pewnie rzucą się na te warzywa. Może dołożę czegoś niedobrego. Żegnam Was bardzo. Cieszę się, że mogłem z Wami tutaj być. Zapraszam do następnego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia!